Cześć ciekawscy! Jesteście gotowi na imprezę? Dziś zabieramy Was w świat luksusowych przyjęć. A jeśli ktoś myślał, że przy globalnej pandemii Kim Kardashian pozwoli sobie, aby okazja do hucznego świętowania zniknęła, to był w wielkim błędzie. W końcu czterdzieste urodziny kończy się raz w życiu. W dodatku to ostatni raz, kiedy ma okazję do celebrowania swojego wyjątkowego dnia, będąc nadal częścią rodzinnego reality show. Nie mogło być inaczej, pani West świętowała w wielkim stylu, za co spotkała ją krytyka. Jak wiele przyjemności spotkało ją przez ostatnie tygodnie, jak na przestrzeni lat zmieniał się styl imprez urodzinowych Kim i jej preferencje, dlaczego jednego roku wcale nie chciała organizować przyjęcia i jak spektakularnymi prezentami obdarował ją mąż. Zostańcie z nami do końca, by poznać urodzinowy świat Kim z ostatnich kilkunastu lat, ale wcześniej nie zapomnijcie o subie naszego kanału i zostawieniu łapki w górę. Zatem odkąd tylko rozpoczęła się przygoda rodziny pod tytułem Z kamerą Kardashianów czternaście lat temu, od razu wiadome było, że Kim lubi wystawne uroczystości. Wprawdzie od tamtego czasu jej możliwość spełniania marzeń z rozmachem ewoluowała i obecnie pozwala sobie na zdecydowanie więcej. Sięgając wstecz od początków reality show, można było powiedzieć, że jej dwudzieste siódme urodziny w porównaniu z imprezami i prezentami, o których dziś opowiemy, były dość skromne. Kim miała nieco dyskretne przyjęcie, które trwało całą noc w ekskluzywnym klubie nocnym Le Deux w Los Angeles. Rok później, czyli w dwa tysiące ósmym, Kardashian celebrowali urodziny w podobnym stylu. Znaczącą różnicą była tylko zmiana miejsca, tym razem na klub Slaxx w Las Vegas. I wygląda na to, że Kim bardzo polubiła imprezy w metropolii, znanej również jako miasto grzechu, ponieważ na swoje dwudzieste dziewiąte urodziny zdecydowała się znów zabrać przyjaciół do Vegas, tyle że tym razem wybrała jako miejsce świętowania klub nocny Tao. Nawiasem mówiąc, ta impreza została dobrze zapamiętana przez prasę, ponieważ rzucała się w oczy podejrzana nieobecność jej ówczesnego chłopaka Reggie'ego Busha. Ale ten fakt nie był żadną przeszkodą dla Kim, która świetnie bawiła się tej nocy. Cóż, prawdę mówiąc, impreza była tak dobra, że rok później pani Kardashian znów wybrała ten sam klub, aby celebrować okrągłą liczbę, czyli swoje trzydzieste urodziny. Jednak od tamtego czasu minęło dziesięć lat i w jej życiu zmieniło się praktycznie wszystko. Także styl imprezowania, oczywiście na jeszcze bardziej wystawny. Zdecydowanie można powiedzieć, że Kim miała swój czas, aby dobrze się wyszaleć w największych klubach wielkich miast. Swoje trzydzieści jeden lat zdecydowała się także uczcić znów w Las Vegas. Razem z zaproszonymi gośćmi imprezowała w Marquee Night Club. Towarzyszył jej wówczas mąż Kris Humphries. Koszykarz i Kim byli małżeństwem od dwa tysiące jedenastego roku, ale celebrytka wniosła pozew o rozwód jeszcze tego samego roku, a ich małżeństwo prawnie przestało istnieć w dwa tysiące trzynastym. W kolejnym roku, gdy jej małżeństwo z Krisem istniało tylko na papierze, z okazji trzydziestych dwóch urodzin Kim postanowiła zrobić coś zupełnie innego niż dotychczas. Wsiadła na pokład samolotu i przeleciała ocean, aby celebrować swój dzień w Rzymie, w sercu Włoch. Swoją drogą to właśnie w tym wiecznym mieście wpadła w ramiona pana Kanye Westa, który później został jej mężem i ojcem czwórki dzieci. A skoro już o nim wspomnieliśmy, musimy wam powiedzieć, że odkąd muzyk pojawił się w życiu swojej ukochanej Kim, robi wszystko, co w jego mocy, aby rozpieszczać ją jak prawdziwą królową. Był rok dwa tysiące dwunasty, gdy ich drogi się szczęśliwie zeszły. Już wtedy raper wydał ponad trzydzieści pięć tysięcy dolarów, aby kupić swojej kobiecie bransoletkę Cartiera ze szmaragdami w kształcie pantery. Zakochany Kanye, czując, że jego wybranka zasługuje na więcej, kilka miesięcy później uzupełnił kolekcję biżuterii o inne bardzo drogie elementy.
Na przykład kolejną diamentową bransoletkę za sześćdziesiąt pięć tysięcy dolarów. Tutaj pomiędzy przyjęciami urodzinowymi Kim zrobimy krótki nawias i wtrącimy wątek o hojności Kanye, ponieważ ten dżentelmen nie musi czekać całego roku, aby rozpieszczać swą żonę tak, jak ona na to zasługuje. I mamy tu na myśli piętnastokaratowy pierścionek, który podarował jej, kiedy się oświadczył. Pokaźny prezent, który przypieczętował ich zaręczyny, został wykonany przez legendarną projektantkę biżuterii Lorraine Schwartz. I tak, raper włożył na palec pani Kardashian pierścionek o wartości dwóch i pół miliona dolarów. Chociaż są źródła, które zapewniały, że kwota za tę wyjątkową błyskotkę była większa i bliższa trzem milionom dolarów. I cóż, jeśli Kanye miał taki gest już od samego początku w rozpieszczaniu swojej miłości, wyobraźcie sobie prezenty, które dostała po ślubie. W drugą rocznicę Kim i Kanye zdecydowali się pojechać i świętować do Włoch, gdzie wydaje się, że rozpoczęła się ich historia miłosna. Po podróży z Florencji do Rzymu udali się uświadczyć trochę sztuki i nacieszyć uszy operą Giuseppe Verdiego La Traviata w reżyserii utalentowanej Sofii Coppoli. Następnie polecieli do Londynu, gdzie uczestniczyli w uroczystej kolacji podczas obchodów stulecia Vogue'a. Kanye oprócz drogich prezentów wykazywał się też pomysłowością i kreatywnością. Na trzecią rocznicę zaskoczył żonę gigantyczną kompozycją kwiatową w kształcie chmury. Był też prywatny koncert saksofonisty i autora piosenek Kanyego G, który Kanye zaaranżował, aby zaskoczyć Kim walentynki w zeszłym roku. Skoro już mówimy o podarunkach i niespodziankach, to działa w dwie strony. Kim bowiem nie pozostaje dłużna muzykowi. Ona również dała swojemu mężowi sporo wyjątkowych prezentów, jednak tym największym dla jej rapera jest zdecydowanie czwórka ich dzieci. Z tego powodu West w zasadzie nie przestaje dziękować swojej żonie każdego roku w Dzień Matki. Na przykład w dwa tysiące czternastym podarował jej trójwymiarową kompozycję kwiatową, która symulowała ogromną ścianę kwiatów. Dwa lata później również w tym samym dniu raper ponownie zaskoczył swoją życiową partnerkę grupą skrzypaczek i wiolonczelistek grających na smyczkach w salonie ich domu. Cóż, jeśli chodzi o drobne szczegóły, które sprawiają, że urodziny na długie lata pozostają niezapomniane, nie tylko Kanye jest mistrzem dawania prezentów. Na przykład z okazji trzydziestych piątych urodzin rapera Kim podarowała mu zupełnie nowe czarne Lamborghini Aventador o wartości siedmiuset pięćdziesięciu tysięcy dolarów. Takich gestów ze strony Kim było więcej. Ale nie zbaczajmy dłużej z tematu, bo przecież mieliśmy mówić o jej okazałych uroczystościach z okazji urodzin i prezentach, które otrzymywała przez lata. Wróćmy więc do momentu, w którym skończyliśmy i zatrzymajmy się na chwilę w dwa tysiące trzynastym, gdy była już zaręczona z Kanye i na świecie pojawiła się North West. Okazuje się, że Kim i jej przyjaciele w wielkim stylu świętowali jej trzydzieste trzecie urodziny. Zgadnijcie gdzie? Tak, pani Kardashian wróciła do jednego z klubów z Las Vegas. Zdecydowanie miała wielki sentyment do imprez w mieście grzechu, bo ze wszystkich miejsc, jakie mogła wybrać, w dwa tysiące czternastym znów zorganizowała urodziny w tym samym klubie. Jednak to przyjęcie nie było tak niezapomniane, jak niektórzy mogliby się spodziewać. Dlatego szybko przeniesiemy się do dwa tysiące piętnastego, który w odróżnieniu od poprzedniego był bardzo niezapomniany. Mianowicie Kim była wówczas w zaawansowanej ciąży z Saintem. Nie był to już czas na klubową imprezę. Swoje trzydzieści pięć wiosen postanowiła uczcić w Cinepolis Luxury Cinema w Westlake w Kalifornii. Na tę uroczystość otrzymała ogromny tort z napisem, cytujemy, wszystkiego najlepszego w ciąży Kim. A jeśli mówimy o naprawdę niezapomnianych urodzinach, to te z dwa tysiące szesnastego zdecydowanie można zaliczyć do tej kategorii. Ten dzień celebrowała bowiem i zupełnie inaczej niż dotychczas. Zaledwie kilka tygodni wcześniej Kim padła ofiarą głośnego napadu w Paryżu. Złe wspomnienia i trauma, z jaką wówczas się zmagała, odebrały jej chęć świętowania w wielkim stylu. trzydzieste szóste urodziny Kardashian były niezwykle dyskretne, a wszystko działo się za zamkniętymi drzwiami.
Według informacji, jakie przedostały się do prasy, Kim w ogóle nie miała zamiaru brać udziału w przyjęciu, ale jej mąż przekonał ją do skromnego i cichego spotkania w gronie najbliższych. Wielkie urodzinowe imprezy powróciły rok później, kiedy pani Kardashian West postanowiła świętować swoje trzydzieści siedem lat w kompleksie wypoczynkowym Amangiri podczas zasłużonych wakacji w malowniczym rejonie kanionu w Utah. Uroczystości trwały kilka dni, także wtedy, gdy wróciła do Los Angeles. Wtedy wraz z rodziną i bliskimi udała się na lunch do libańsko-ormiańskiej restauracji. Potem nadszedł rok dwa tysiące osiemnasty, a wraz z nim wróciły muzyczne niespodzianki w domu Kardashian West. Na trzydziestą ósmą urodziny ukochanej Kanye zatrudnił utalentowanego profesjonalnego pianistę, aby ożywił scenerię, którą przygotował raper. Kanye znów postawił na ogromne kompozycje, tym razem egzotycznych kwiatów. Ale czekajcie, bo to dopiero początek. Kilka dni później Kim świętowała ze swoją rodziną. Dodatkowo wraz z Kourtney wyruszyły w podróż na rajskie indonezyjskie Bali. Relaksowały się w luksusowym i ekskluzywnym hotelu, z którego rozpościera się spektakularny widok na morze. Ta pięciodniowa wycieczka ze Stanów Zjednoczonych i pędu życia kosztowała Kardashian West około trzydzieści tysięcy dolarów. I powoli zbliżamy się do czasów współczesnych, bo w tym roku Kim zaszalała chyba jak nigdy wcześniej. Ale zanim o tym powiemy, jeszcze wspomnimy o zeszłorocznych urodzinach. trzydzieści dziewięć lat pani Kardashian West postanowiła spędzić w otoczeniu swoich przyjaciółek w Palm Springs podczas relaksującego, ale zabawnego wieczoru w domu mamy Kris. Cóż, lata mijają i rozmach imprez klubowych chyba też, bo jak możecie zauważyć, styl uroczystości pani Kim i jej preferencje w tej kategorii po latach uległy zmianie. A wy na jakim etapie swojego życia jesteście? Wolicie szalone imprezy na mieście czy nocowanie z przyjaciółmi, a może wyjazdy w malownicze miejsca? Wydaje się, że w owym dwa tysiące dziewiętnastym roku, podobnie jak kilka lat wcześniej, Kim chciała, aby jej urodziny były raczej dyskretne. Jednak jej mąż nie miał takiego samego zamiaru. Okazuje się, że Kanye, wierny swojej hojności względem żony, postanowił, aby ten dzień został zauważony. Raper przekazał Kim darowiznę w wysokości miliona dolarów na kilka organizacji charytatywnych zajmujących się reformą więziennictwa. A ten pomysłowy gest męża na pewno bardzo jej się spodobał. Jak zapewne wiecie, pani Kardashian West od kilku lat jest bardzo zaangażowana we wszystko, co ma związek z prawem w Stanach Zjednoczonych, a nawet zdecydowała się zagłębić wiedzę na ten temat i wybrać się na studia. Zresztą o tym mamy osobny odcinek, do którego karta właśnie wyświetla się Wam na ekranie. I tak dochodzimy do ostatniej uroczystości. Kim Kardashian dwudziestego pierwszego października skończyła równe czterdzieści lat. Okazuje się, że okrągły jubileusz celebrytka świętowała ponad miesiąc i nawet pandemia COVID dziewiętnaście nie przeszkodziła jej w świętowaniu. Była impreza o tematyce Dzikiego Zachodu w Wyoming, a ci, którzy kochają Kim, sprawili, że te urodziny były dla niej szczególnie wyjątkowe. Mama i siostry postanowiły zorganizować też huczną imprezę niespodziankę już miesiąc temu. Kim miała jechać na sesję zdjęciową, przed którą specjalnie przygotowali ją wizażyści, fryzjerzy i styliści. Jak się okazało, podstawiony samochód zawiózł ją na miejsce imprezy, gdzie czekała na nią cała rodzina i liczne grono przyjaciół, również z czasów szkolnych. Na tę okazję odtworzono jej przyjęcie urodzinowe z okazji dziesiątych urodzin, które zdaniem jubilatki były najlepszą imprezą w jej życiu. Przyjęcie mocno nawiązujące do przeszłości, łącznie z tańcami z dziecięcych lat, na pewno sprawiło Kim mnóstwo radości, tym bardziej, że na ścianach wyświetlały się nagrania z jej młodości, nagrane przez jej zmarłego ojca Roberta. Siostry pamiętały nie tylko o wspomnieniu dziesiątych urodzin Kim, ale również przywołały wspomnienia z okazji jej słodkiej szesnastki, a nawet inną z imprez, którą dla niej zorganizowano z motywem Halloween. A wszystko zostało nagrane i będziecie mogli zobaczyć tę relację w specjalnym odcinku ich dobiegającego końca reality show. Jednak jeśli myślicie, że to koniec, To jesteście w błędzie. Kilka dni temu Kim nadal w ramach urodzin zebrała swoją rodzinę i przyjaciół na egzotyczną, prywatną wyspę na Hawajach. Wprawdzie za wyjazdową imprezę w dobie koronawirusa została mocno skrytykowana, ale zabawa i przyjemności w blasku słońca w otoczeniu najbliższych chyba były tego warte. Powiedzcie ciekawscy, która impreza urodzinowa Kim wam najbardziej się spodobała. Co myślicie o pomyśle jej mamy i sióstr o zorganizowaniu tematycznego przyjęcia niespodzianki, które zabrało Kim w nastoletnie lata jej beztroskiego życia? A może sami doświadczyliście wspaniałego przyjęcia urodzinowego, o którym chcielibyście nam opowiedzieć? Jeśli tak, to chętnie poczytamy wasze komentarze. Nie zapomnijcie też o subie naszego kanału, a jeśli podobał się wam ten odcinek, będzie nam miło, gdy podacie go dalej.